Dom mody, godzina piąta pięćdziesiąt.
O, czaderskie macie te ciuchy, koledzy, ale powodzenia na wybiegu, to musi być dość niewygodne. <laughs> No. E. No to powodzenia! A może raczej ponoszenia? Ej, ej!
Gdzie ci mężczyźni? Dom w Beverly Hills, godzina ósma dwadzieścia jeden.
To musi gdzieś tu być. Niemożliwe, żebym zgubiła coś tak ważnego.
To musi tu gdzieś być. Niemożliwe, żebym zgubiła coś takiego.
Z drogi sami, mam tu poważny kryzys. Nie mogę znaleźć mojej pomarańczowej bluzy.
A ja nie mogę znaleźć mojej spódnicy.
Clover! Dobra, gdzie jest ta ciuchonaperka?
Nie wiem, ale nie będę na nią czekać.
Jesteś pewna? Może jednak zaczekamy do jej powrotu?
Chcesz odzyskać bluzę, czy nie?
Ach, grzebiemy.
A?
Gdybyśmy czytały w jej myślach, wtedy wiedziałybyśmy, gdzie schowała nasze rzeczy.
O. O. A może jednak potrafimy? Sądząc po tym, gdzie go schowała, na pewno nikt nie miał go znaleźć. O. Chyba go lepiej schowam z powrotem.
Jasne, tak będzie najlepiej. Spodnie Alex tak śmierdzą, że nie da się wytrzymać!
Sam tak straszliwie fałszuje pod prysznicem, że po prostu głowa pęka! Nie mogę uwierzyć, że to napisała!
Nie
Mogę uwierzyć, że czytacie mój pamiętnik! Zwariowałyście? Wpadacie do mojego pokoju i naruszacie moją prywatność? Ja bym tak nigdy nie zrobiła!
O, czyżby? A skąd niby masz tę bluzę?
I tę spódnicę!
Nie zmieniajcie tematu! Oddawać mój pamiętnik!
Oddawaj moją spódnicę!
Oddawaj moją bluzę!
Mówię poważnie! Proszę natychmiast oddać!
A co? Jeszcze bardziej nas obsmarowałaś?
Ha? A! Uważaj, żeby go... Nie zamoczyć! A, zadowolone? Mój pamiętnik jest do wyrzucenia.
<clears throat> Przepraszam, że przeszkodziłem wam w zapasach, ale mamy nagły przypadek. Zaginęło kilka ważnych osób z różnych części świata. Pierwsza z nich to...
To ten przystojny supermodel Tai.
Zgadza się. Dalej.
Kenner Knightley, totalnie ważny V I P.
Skoro tak mówisz. I w końcu, no to same powiedzcie, kto to jest?
J R L Junior, uroczy młody senator z Massachusetts.
Interesujesz się polityką? No dobra, ich wspólną cechą jest to, że...
Ja wiem, ja wiem! Oni są T S T P.
Totalnie sławni, totalnie przystojni.
Totalnie sławni, totalnie przystojni. Aj, skurcz mózgu! Zapomniałam, że jesteśmy w środku mega awantury.
A, masz coś jeszcze, Jerry, zanim zrobimy coś?
Tylko to.
Nie widzę, kim są ci porywacze. I co z tym robimy, Jerry?
Uwaga! Nieznany pojazd został zauważony na drodze do Kangaroo Point w Australii.
Może wezwijmy policję?
Kangaroo Point w Australii? Tony Eagle nagrywa tam swój najnowszy teledysk. Założę się, że porywacze jadą właśnie po niego.
Jeżeli faktycznie tak jest, to lepiej niech Gladys wyda wam odpowiedni sprzęt najszybciej jak to możliwe.
Lewitujące buty, uderzeniowy magnetofon oraz dla młodej agentki, która musi się oprzeć sile stu tysięcy decybeli, szczelny kostium.
Lepiej niech Clover go założy, Alex.
Oczywiście, nie chciałabym, żeby przeszedł fetorem moich ubrań.
Znacie mnie po prostu na wylot. Zupełnie jakbyście czytały mój pamiętnik.
Hmm.
Przygotujcie się, według moich obliczeń powinnyśmy być już na miejscu.
Co się stało?
Raczej co się nie stało. Wyobrażacie sobie, że sześciopak Toniego to tak naprawdę ośmiopak? O, całe szczęście, że zdążyłyśmy go zobaczyć przed porwaniem. <laughs> Łapiecie? Przed porwaniem!
Zapisuj swoje kiepskie żarty w swoim pamiętniku.
E, dziewczyny, chyba znalazłam nasz tajemniczy pojazd.
Niezły. Ciekawe, kto nim jeździ.
A, ja myślę, że właśnie oni. Idą po Toniego. Trzeba ich powstrzymać. Szybko!
Hmm. Zajmę się tym. To im nieźle namiesza w tych pustych głowach.
Co się stało z tymi gladiatorami?
Nic! Patrz! O, ale mnie się wydawało, że żaden człowiek nie wytrzyma tego uderzenia.
To chyba nie są ludzie, Alex!
A! Czy ja czuję zapach palonych włosów?
Nie chcesz wiedzieć!
Uwaga! Już kiedyś widziałam takie pokręcone roboty. Nie, nie widziałam.
Ratunku! Toni! Nie, tylko nie Toni, nie!
Gdybyśmy się nie pokłóciły, to pewnie byśmy cię teraz nawet pocieszyły.
Co za kompletnie pomylona misja! Straciłyśmy i chłopaka, i bandytów!
Coś mi mówi, że to jeszcze nie koniec. To należy do gladiatorów. Musiało odpaść z ubrania.
To może wyślijmy to do analizy.
Hmm.
Liceum w Beverly Hills, godzina dwunasta dwadzieścia dwa.
W ogóle mi się nie chce jeść.
Mnie też. To znaczy, jak mogłybyśmy jeść, wiedząc, że jakieś dziwne roboty porwały tych wszystkich niewinnych facetów? Ciekawe, czego od nich chcą.
Nie mam pojęcia. To wszystko w ogóle mi do siebie nie pasuje.
A no właśnie. Jestem w łazience i co widzę? Zjadliwe kłamstwo, że jestem farbowaną blondynką. Jak mogłaś to napisać?
O, kto powiedział, że ja?
Podpisałaś się z poważaniem, Alex.
Podpisałaś się?
No i co z tego? Może następnym razem pomyślisz, zanim opiszesz mnie w pamiętniku.
Moje osobiste wpisy do pamiętnika to nie są publiczne zniewagi!
Ha! Mój nowy artykuł. Czytaj i płacz.
Ha! Ujawniamy tajemnicę Clover? Clover używa długopisu do czyszczenia uszu? Torebka Clover jest ze sztucznego futra? Używacie sobie kosztem moich torebek w porządku, ale to, to już za dużo! A! Gadaj, Mandy, skąd masz takie bzdury?
A, przykro mi, dziennikarz nigdy nie ujawnia swoich źródeł. <laughs> Sam, dzięki za gorące newsy.
Spójrz na to inaczej. Będziesz miała coś ciekawego do napisania w pamiętniku.
O, dosyć tego!
Okej, to się oficjalnie nazywa przegięcie. To wojna! Przerwa, puderniczka mi dzwoni.
Dziewczyny, mam już wyniki analizy liścia. <clears throat> Sam, co ty masz na czole?
Już nic.
Dobrze. Więc okazało się, że liść pochodzi z rośliny rosnącej na wyspie Proazis na Morzu Śródziemnomorskim.
Proazis? Hej! Jest przypadkiem prywatna wyspa tego miliardera Phila Fancy'ego? Ha, widziałam ją w programie Życie nienormalnie bogatych.
W rzeczy samej. Proazis miała być jego miejscem wypoczynku, ale z powodu swojego pracoholizmu prawie w ogóle jej nie odwiedza.
Więc musimy naruszyć prywatność Phila i sprawdzić, co się tam dzieje.
Bądźcie ostrożne, tam mogą być znacznie gorsze rzeczy niż ci dwaj gladiatorzy.
Spoko, Jerry. Jeśli chodzi o naruszanie prywatności, Sam i Alex są w tym niedościgłe.
Wyspa Proazis. Godzina siedemnasta czternaście.
Jesteś pewna, że to właściwe miejsce?
Dokładnie. To jest bardzo Proazis.
Raczej bardzo Vegas.
Gotowi na zabawę swojego życia? No to macie dzisiaj szczęście, bo za chwilę rozpocznie się najlepszy show na ziemi!
O, może to koncert Boy Candy?
To nie jest Boy Candy, to Taj.
I jest na jakimś dziwnym wybiegu.
Ciekawe, co on tam robi.
To odpowiedź na twoje pytanie.
Ratunku! Pomocy! Ratunku, mamusiu! Zabierzcie mnie stąd!
Pośpieszmy się, bo ci dwaj gladiatorzy zamienią go w mielony kotlet.
Cóż, żeby pokonać gladiatora, trzeba się nim stać.
Chyba raczej gladiatorkami.
No właśnie. Odwróćcie ich uwagę, a ja uratuję Taja.
Jasne!
Proszę, proszę! Panowie gladiatorzy, tylko nie po... nie po buzi!
Nie martw się, twoja buzia jest w dobrych rękach.
Uratowałaś mi życie! Dziękuję, dziękuję, dziękuję!
Mam nadzieję, że chociaż cię zabolało. Alex Clover, pomocy!
Zaraz, jestem trochę zajęta!
A jesteśmy zajęte przegrywaniem!
Wiesz, jak to mówią, jeśli za pierwszym razem ci się nie uda, to machaj mocniej!
A co mówią, jeśli się nie uda za drugim razem?
Na ziemię! Nieźle, nieźle, agentki! A teraz ruchy, zanim Taj przejdzie do historii!
I co, wydaje się wam, że jesteście tacy mocni, co?
Chyba jednak nie.
No dobrze, to teraz dlaczego to było takie proste?
Co to jest? Jakieś dziwaczne więzienie?
A! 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 Jeżeli to jest więzienie, to ja się zgadzam na dożywocie. O, a ty za co siedzisz?
Coś mi mówi, że to jest coś gorszego niż więzienie. To jakieś ludzkie zoo.
Tak, zostaliśmy uprowadzeni.
I teraz przetrzymują nas, przetrzymują nas wbrew naszej woli.
Nie, jeśli wkroczę do akcji.
O, o, o.
Nie przejmuj się, długo tu nie posiedzisz.
Ej, ja cię znam! Ty jesteś Felicity Fences.
Kiedyś owszem, teraz jestem księżniczką Proasis.
No jasne, dosyć rozpieszczoną.
Owszem, mój ojciec zaopatrzył mnie we wszelkie wyobrażalne dobra, samochody, ubrania, biżuterię.
Poważnie?
Tak, więc kazałam mu zaprojektować tych mechanicznych gladiatorów, żeby mi wyłapali wszystkich najprzystojniejszych facetów na świecie. A kiedy już mi się nudzą, to wysyłam ich na areny, żeby sobie powalczyli.
To jest chore! Jak tacy przystojniacy mogą się kiedykolwiek znudzić?
Przestań! Lepiej nas w tej chwili uwolnij, Felicity!
Przykro mi, a skoro już tu jesteście, to postanowiłam zrobić coś zupełnie nowego. Założę się, dziewczyny, że chcecie wiedzieć co.
Szczerze mówiąc, mnie to jakoś nie zainteresowało.
Dla mojej przyjemności będziecie walczyć z ostatnim prezentem od tatusia, wielkim Magnagladem.
E, pytanie. A o co my walczymy?
<laughs> O wasze życie!
No i co teraz zrobimy?
Nie wiem, Clover, może powinnam coś zaśpiewać, to się wystraszą, co?
A ty znowu o tym w takiej chwili? Spokojnie, mega coś tam! Przecież nie chcesz mi zrobić krzywdy. No dobra, chyba chcesz. Ratunku!
Idziemy!
Nie martw się, uwolnię cię, mimo tego, że byłaś dla mnie okrutna.
A, dobra, dosyć tego. Musimy totalnie ogłosić zawieszenie broni, bo inaczej nie pokonamy tego potwora.
W porządku, ale nie wydaje mi się, że to coś pomoże. Trzeba się uzbroić.
Dobry pomysł.
To działa! Fajnie, że go wzięłaś, Clover.
Odwrócę jego uwagę, a wy wejdźcie mu na głowę.
Tak! Słyszałaś, Alex? Czas namieszać temu czemuś w głowie. Trzeba go nakierować na właściwy tor.
Super, ja prowadzę.
Ech, nie ma mowy, tylko nie ty! A zresztą, droga wolna.
No co ty wyprawiasz, ty śmieciu za milion dolarów? Zniszcz te dziewuchy! Zostaw mnie! Zostaw! A? Wszystko powiem tatusiowi! Zostaw mnie! A?
Mówisz, to masz.
Brawo, moje panie! Cieszę się, że odstawiłyście na bok nieporozumienia dla wyższych celów. Przynajmniej na chwilę.
Nie tak szybko.
A, nie mów mi, że znowu chodzi o mój pamiętnik.
Dokładnie tak. Przepraszamy cię.
Naprawdę?
Tak, totalnie przegięłyśmy. To, że nas obsmarowałaś, nie oznacza, że tak myślisz o nas naprawdę.
A poza tym przeczytałyśmy też te wszystkie miłe rzeczy, które o nas napisałaś. Na przykład jaka to jesteś szczęśliwa, że masz takie przyjaciółki jak my.
Nie mogę uwierzyć, że jesteście tak pełne zrozumienia i... E, <laughs> przeczytałyście jeszcze więcej?
To nie było w porządku, dlatego kupiłyśmy prezent. Nowiutki pamiętnik z kłódeczką i nie, nie dorobiłyśmy sobie kluczyków.
Dzięki, dziewczyny. I naprawdę tak myślę. Jestem szczęściara, że mam takie przyjaciółki. No, skoro znowu jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami, to przyrzeknijcie mi, że zignorujecie to, co za chwilę zobaczycie i usłyszycie.
Moje ubrania!
To ja śpiewam?
Clover!
To nie moja wina! Nie wiedziałam, że tak szybko się pogodzimy. Wybaczcie mi! Wybaczcie!
Przeczytanie pamiętnika Clover było nie w porządku i naprawdę źle się z tym czułam, więc położyłam swój pamiętnik, no wiecie, na widoku, żeby też mogła go przeczytać. A kiedy przeczyta te wszystkie miłe rzeczy, które o niej napisałam, to już mi wybaczy. Więc trochę nakłamałam o jej inteligencji, poczuciu humoru. Położyłam go obok mojej książki z matematyki, pod biologią, obok literatury. Na pewno go nie przeoczy, choć może powinnam go położyć pod różowym kaszmirowym szalikiem?